Siema, witam was ponownie, tutaj Natka, jesteśmy na drugim serwerze CoasterCraft. Chciałem wam oprowadzić yy, tamten mm, Gifcood, trudno, yy, mm, no właśnie. Yy, szkoda chociaż, że nikt yy, nie chciał wziąć udziału w konkursie Gifcood. Myślałem, że będzie chociaż jakaś jedna osoba, to bym dała chociaż dla tej jednej osoby. Śmietniczek. To jest y, taki nowy serwer, ośmioslotowy, ale i tak prawie tutaj nikt nie wchodzi. Budować można się gdzie chce, na przykład ja mogłabym się tu budować, nie wiem, byle gdzie, nie. Dam jogurta, to jest dziewczyna jak coś. <clears throat> O, kolorowe owce. No to serwer nie jest aż tak zbyt duży. Dużo osób też na nim nie gra. Widać po domkach. A, no, idę na arenę. Znaczy. Szczerze mówiąc, nie wiem, co oni tu będą budowali, bo to tylko takie coś. Jakby jakaś arena, nie wiem, co to będzie, zaraz mi się chyba życie. O, to, to takie coś, nie wiem, o co w tym chodzi, ale okej. Okay. Przed chwilą wpadłem tutaj do lawy, to już nie chce mi się wpadać. Bym weszła gdzieś tam na przykład tu do tych, tych pokoików, ale w ogóle nie da rady, nie? No, tak, jak nie ma nikogo, jestem tylko na serwie ja i Yahoo. <clears throat> Co wam tu jeszcze powiedzieć? Serwer jest otwarty dwadzieścia cztery godziny na dobę, I P będziecie mieli. Mm. No. Więcej tu gra, powiem wam, dziewczyn niż chłopaków. No, tam jest dom Yahoo, taki ładny. No, to nie jest aż tak zbyt duży, to też jakaś taka arena dziwna, przez Yahoo wybudowana, to dlatego mówię, mówię, że dziwna. <laughs> CoasterCraft, no, widzicie.
Regulamin. Nie, nisz-, nie niszczymy ani nie stawiamy żadnych klocków. Nie wolno s-, y, stawiać ognia na arenie. A, Roxy wygrywa za... A, to tam. Dobra, nieważne. No, autor areny Yahoo. No, taka arena, można oczywiście wejść, zobaczyć. No. Nie wiem, czy będą jakieś mm, odcinki kolejne, bo widzę, że rzadko mnie oglądacie, więc oczywiście y, polecam, y, polecam y, ten odcinki już, nie odcinki. Nie wiem, czy Mietek dwa jeszcze nagrywa te swoje odcinki, ale strasznie mi się podobają <laughs> Podwodny Survival Madzi i Minekusima. A jeszcze pójdziemy do Netheru. Może się nie z-, w ogóle... Mam nadzieję, że nie wywali mnie z serweru. No, szybciej. To widzimy się za chwilę w Netherze. Siemka. Mnie strasznie nie zadowoliło. E, ten Nether jest taki, nie wiem, brzydki w ogóle. Można od razu zdednąć, jeżeli się gra pierwszy raz. Ja teraz weszłam pierwszy raz na ten serwer. Mm, budować można się gdzie chce. Nie wiem, jak się to zejdzie. Ja jak będę miała już więcej itemów, oczywiście zrobię to schodki z tego netheru. O ludzie, no. Bardzo ciekawy ten nether, ha? Tak. Nie są zbyt m-, mili gracze, którzy tu grają. No, no chyba że Yahoo, nie? Możecie mi przesyłać jakieś fajne, e, I P serwerów, to chętnie na nie wbiję, bo już nie wiem, czy skończyć, e, serię Minecraft, w ogóle skończyć z Minecraftem. Bo już nie mam co nagrywać, może potem Escape, nie wiem, już sama. Mhm. Ludzie. Dobra, no to chyba już na tyle. Dobra, widzimy się już w następnym odcinku.